A retired man. Corn and potato chips.
Siemanko mordeczki, witam was w kolejnym odcinku Zagrajmy
Now what in the hell?
w G T A pięć. Cholera, trzeba pomóc im, ee, bo zaraz akurat wszystko wybuchnie.
Help! Somebody, I'm trapped!
Fuck.
Smell gas! Get me out of here! Move the pipes! Hurry, please! Stinks of gas in here! Hurry up! We don't have long! Hurry, please! I smell burning! Come on! Get back! She's gonna go! Run! It's gonna blow!
Kurde, już, już się pali. Nie wiem, czy to tylko ten jeden był.
Thank you so much! I thought I was done for there!
No widzicie, widzicie, ru-, rury spadły. Tak, wiem, nie umiem R wymawiać. Okej, teraz w ogóle jechałem do Vespucci Movie Masks, e, żeby mieć w razie czego jakąś maskę tutaj. No niestety ja nie posiadam akurat, e, tutaj żadnej maski w tej chwili. A później oczywiście udam się do Simeona, żeby oczywiście, y, wziąć kolejną misję. No i powinien pewnie też dostać opieprz, y, za to, że nie oddaliśmy mu tego motoru. Okej, w zasadzie to to będzie tutaj. O, proszę, proszę, tutaj są słupki nadal. Ale nie wiem, czy jest dostępne. No tak, jeszcze niedostępne. Dopiero później będzie dostępne. Okej, no to cóż.
We're still hunting tomorrow, right?
Simeon.
Do Simeona. Czas się wybrać. O, i teraz, teraz jest dopiero dobra muzyka. Tak, oczywiście jumane auto. Póki co, póki co jakoś akurat nie jeżdżę swoim. Chciałem wam pokazać akurat, gdzie jest Vespucci Movie Masks. No ale jak widzicie, sklep jest niedostępny. Jak to dobrze, że to tylko gra. No tak, przed chwilą akurat nie wiem, czy to w ogóle było słychać. A właśnie, nie wiem, czy to będzie słychać radio tutaj, ale, ale akurat właśnie mówią o, o tym incydencie z paparazzi.
You're a racist.
What? What?
You don't like me because you think that I am an Arab.
What? No. What are you talking about? Something like that.
Excuse me.
Wait.
That boy.
Oh, wait. I, I.
I am his mentor. I am so proud of you.
What do you mean, a mental?
Don't worry about that.
Okay, so what you got for me?
James DeSanta, some kid. He is already late on his payments, and I have this bad feeling that he will do more damage to the car than we can get back from him in the exorbitant interest rate payments, huh?
A no właśnie, Jimmy. Pieprzony Jimmy DeSanta.
Just go and get it. The house is on um, Hampstead, uh, off Eclipse.
Pieprzony. <laughs> Później on oczywiście się zmieni, ale na razie wiecie, jaki jest.
It's an S U V. Huh? Some Rockford Hills daddy's boy nonsense.
Tak jak mówił Michael w poprzednich odcinkach.
Don't worry about it. Try to bring the car back in good condition, huh?
I got you. Don't worry about it.
It's so good to see you, my boy. Hey, good luck in uh, law school, huh? So, Mister Kenneth, where we at uh, financing?
Okej.
The financing, it, it seems like a shitty deal.
Ah, because of the color of my skin, you think I am a scam?
Oczywiście wszystkich, Simeon wszystkich oskarża o rasizm.
No, no. Skin color's got nothing to do with it.
To jest oczywiście bardzo niesprawiedliwe.
No way.
No ale gościu sam po prostu oszukuje, daje, daje tak wysokie ceny samochodów. No tutaj przynajmniej akurat na fabule, że po prostu nikt nie jest w stanie tego spłacić. Albo niewielka, niewielki odsetek płacić te samochody.
Hey, did you change your mind?
When I discover that you betray me, perhaps. I hear you took the bike for yourself, my employee of the month.
Listen, man, me and Lamar was gonna get that back to you, dawg.
Oh, I am sure. You will get this car off the daddy's boy, and then we talk. Insurance papers say they have a locked garage, so you'll need to gain access from inside the house.
Man, it's never easy with you, is it, Simeon?
Do not talk to me about easy, you thief.
No ale nie trzeba, mógł akurat nie oszukiwać. Poza tym naprawdę Lamar bardziej e, zasługuje na to. Bardziej zasługiwał na to, żeby akurat dostać pracownika miesiąca.
That guy was so hot.
To oczywiście ten samochód to jest Obey, Obey Tailgater. Szczerze nie chcę zabijać tego ogrodnika. Po prostu typa ogłuszę.
Okej, trzeba się tutaj dostać do otwartego okna.
That's just because you have a massive gaper, bitch.
Fucking homo, you're dead. Dead! He said I had a massive... Jimmy called me a bitch!
Tried to knife attack me? No one creeps on the J-Dog, my niggas.
No właśnie, nie, po, nie niepokoić mieszkańców.
You're a waste of semen, bitch.
Tam jest Jimmy. Tracy zeszła na dół.
Oh my God, seriously? My brother is such a homo.
Nie.
I think he has a medical problem. Like more medical problems than the ones he's already been diagnosed with. <laughs>
Thank you, coach.
Aha, Amanda. Z trenerem tenisa.
You're a real pro, Missus DeSanta. A real pro. Well, you're a great student. Now just loosen up those hips.
Tak, Amanda ma romans z trenerem
Okay, like this?
Yeah, loosen them up. There you go.
golfa,
And follow through.
a nie tenisa.
Perfect.
Oh, okay. I think I'm getting it.
Albo to jednak tenisa. Okej, w salonie jesteśmy.
Ooh, okay, Amanda. All right, now just follow through. God, you've got great hips. You know that? Follow through.
Okej. Jest samochód. Zaraz się dowiecie. Bo zobaczcie, tu wygląda, jakby się ktoś ukrył na tylnym siedzeniu. No. To wracamy do salonu.
Hey, Simeon, I got the ride, man. I'm coming back.
Eh, if you actually bring the repossession to me this time, I can have it back out on the street before the day is done.
Hi there!
Aha! Jest Michael.
That's a nine millimeter semi-automatic pushed against your skull. Don't look around. Take me where you're going.
Hey, come on, man. This was a repo job.
Tak.
Guy,
Well, you need some motivation? Drive.
guy was behind on his fucking note.
Unlikely, considering my son just got the car. And looking at the way you're going about this, my guess, you're working a credit fraud.
A credit fraud? Be serious, dude. I just worked the fucking repos.
I appreciate a kid who follows orders without taking responsibility. Yeah, maybe one day we'll have a beer, and I'll explain how the world really works. Who gives you the slip?
A car dealer, dog, by the name of Simeon Yetarian.
So this businessman, he look legit to you?
Look, man, it's just between him and your fucking son.
Don't worry. Me and Mister Yetarian, we'll work this out.
Przy okazji, z tego co pamiętam, widziałem na jednym gameplayu, że można po prostu yy, zostać zastrzelonym przez Michaela. Oczywiście to będzie sfailowanie misji, ale jak się za długo będzie yy, właśnie zwlekać. Jak się będzie yy, zwlekać oczywiście z tym, żeby pojechać do Yetariana.
Hey, man, it's just up here.
Okay, stop the car. Pull up.
Zresztą sami zaraz zobaczycie O C B.
That the place?
Yeah, this the place, man.
Whoa. Drive into it. Right through the fucking window. And fast. Or I'll put two rounds in the back of your skull and do it myself.
Man, you can't be for real.
I look like a fucking joke to you.
Man, fuck my life, man. Fuck it.
Tak.
Come on, kid.
Mam wjechać przez, przez przednią szybę.
Man, shit! No!
Franklin! What the fuck are you doing?
Mister Simeon, it's not exactly how it looks.
I always trump big for a job well done. Now get out of here, kid.
You motherfucker!
I tak, teraz w końcu mamy, znowu kierujemy Michaelem.
See now, you piece of...
I...
I won't be treated like this.
You recognize this car? Huh? Does it look like it's worth five grand a month to you?
You fucking racist.
I'll tell you something. This thing's gonna need some serious body work before it's worth five grand a month.
Ah, he agreed to financing. I have his signature.
Yeah, did he agree to have some punk break into my fucking house?
I, I don't know.
No właśnie.
I...
That kid might be a fucking idiot, but you are a fraudulent scumbag piece of shit. Ugh.
A wiem, że można y, Simeona po prostu odwalić. Chyba nawet w tej misji. Można tu wrócić i po prostu go odwalić. Ale ja tego oczywiście nie zrobię. Tak, znowu mamy... Teraz oczywiście mogę się przełączać między postaciami. Tutaj mam, jak widzicie, siedem tysięcy osiemset sześćdziesiąt dolków. I niedaleko tutaj, jak widzicie, na Legion Square mam e, jedną misję z cyklu e, <clears throat> Dziwacy, nie, Nieznajomi i Dziwacy. O, i widzę, że akurat nowa misja właśnie tutaj, nowa, nowy asortyment właściwie jest akurat dostępny w Ammunition. Więc teraz jeszcze pokażę wam. Aha, Amanda coś pisze. Dobra, przeczytajmy S M S a. Okej. Okay. To teraz można już zacząć grać w tenisa. Niestety, ale Franklin nie ma takiej możliwości. W golfa tak, ale w tenisa nie da rady. Okej, sprawdźmy, co to za e, typ tutaj się kręci po Legion Square.
One more traffic jam, I'm gonna go postal.
Yeah, what's crack?
Say yes, San Andreas. Doesn't kill brain cells, it blocks receptors.
Przy okazji mam chyba... E, a właśnie, nie wiem, czy tutaj akurat jest
You'll more people die from peanuts.
e, na Michaelu, czy jest ta misja dostępna z fotografowaniem zwierzaków.
Zero deaths in the history of the world.
A tutaj link do Ammunition w e-mailu. Aha, no i jeszcze od Friedlandera
The only side effects are political.
e, e-mail.
It isn't a war on drugs. It's a war on freedom.
Tak, tutaj gościu tutaj z legalizacją gandzi.
It's a conspiracy by the pharmaceutical monopolies. Pot prisoners are political prisoners.
Isaiah Freelander. Oczywiście odpo- odpowiadamy mu.
Do you still believe in liberty? Fear is a gateway drug to lies. Excuse me, sir. Can I talk to you for a second?
The fuck are you talking about?
I hotline straight to heaven that this state makes illegal.
No właśnie. Co on gada?
Yeah, this is what I'm talking about.
I don't give a fuck about reefer.
No, no, they rigged the vote. I saw the ballots. It's a lie.
No tak, zielsko.
It's democracy at work, amigo.
Democracy can suck my fatty. Democracy only works when it lets intelligent people do what they want. This, this is tyranny by morons.
Well, <sighs> I got things to take care of in a little place called reality.
You want a drag?
Nah, I'm not a drug guy.
This isn't bushweed. This is mana. I grew up myself. No paranoia, no weirdness. A passport to nirvana.
Fuck it, give me it.
Yeah, here you'll hardly feel it. Yeah, I smoke all day and I'm fine. It's some pure, mellow high. But I do get concerned about the monsters. Yeah. I mean,
I'm sure they're nothing serious, but, uh, I never let them get too near.
Aha. No właśnie. Dla tych, co, co akurat tyle nie jarają, to oczywiście jest mega mocne.
I ksenomorfy idą. Chociaż nie wiem, czy to nie są za tanie.
I'm done playing games now.
Wow! No, obrywamy oczywiście od tych obcych.
You ain't taking me down!
Tak. Strzelanie się poprawia.
Are you pleased? No way!
A ja.
God, my shrink is gonna have a field day with this!
Próbują mnie porwać, ale się nie daje.
Oh, fuck, that burns! Oh, my eyes! Hey, it's off already. The fuck are you? I'm such a fancy fucking lightweight! Get out of my head! I'll show you a bad trip, you son of a bitch!
Fuck no.
I'm blind!
Tak naprawdę to chyba jeszcze nigdy nie sfailowałem tej misji.
Are we finished yet? Any more of you freaks out there? Oh.
No właśnie, już mija faza.
Feels so good.
And after that, you see, <laughs> the liquor companies push for Kentucky. So I take it I can count on your support.
The fuck just happened?
Hmm? What are you talking about? We discussed globalization, the state.
Stay the fuck away from me.
What? But it's a good cause.
Democracy can suck my fanny.
Okej.
This, this is tyranny by
No to mordeczki. Tak naprawdę w tym odcinku to by było na tyle. Trzymajcie się, wielkie pozdro.
Democracy only works when it lets intelligent people do what they want.
Elo. Pierdut.